Kontynuacja tematu blokady rachunków bankowych, czyli temat ulubiony dla tych, co handlują P dwa P na Binance bądź na innych platformach. Otóż, tak jak wielokrotnie mówiłem, jeśli dostajesz postanowienie o blokadzie swoich środków, to wówczas masz możliwość zażalenia tego, ale niestety te zażalenia zwykle są nieudane. Dlaczego jednak warto żalić? Ponieważ jeśli zażalisz i nawet Twoje zażalenie zostanie oddalone, to prokurator pozna pogląd Twój w tej sprawie, co Ty w ogóle zrobiłeś. I po upływie terminu, na jaki może być zrobiona blokada, wówczas prokuratorzy wydają postanowienie w przedmiocie dowodów rzeczowych. I te postanowienie w przedmiocie dowodów rzeczowych polega na tym, że oni poza A M L-em, poza tą tematyką prania, przeciwdziałania praniu pieniędzy, finansowaniu terroryzmu, przedłużają tą blokadę wedle kodeksu postępowania karnego na dalszy, nieokreślony czas. I jak mamy postanowienie w przedmiocie dowodów rzeczowych, że te środki zostały zablokowane, to wówczas te drugie zażalenie jest dużo łatwiej uzyskać pozytywne, czyli że sąd przychyli się do Twojej racji. Ale coraz częściej prokuratorzy, już widząc, co się dzieje i jak przebiega systematyka tych spraw, o ile pierwsze zażalenie idzie do sądu i jest oddalane, to drugie postanowienie, tutaj możecie zobaczyć, jest, że zwrócić osobie uprawnionej, czyli ta osoba, która składała pierwsze zażalenie w tej sprawie, dostała środki bez zażalenia drugiego, czyli już drugie postanowienie było dla niej pozytywne, mimo że sprawa się nie zakończyła. Właśnie dlatego te pierwsze zażalenie, mimo że jest osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent szansy na to, że zostanie oddalone, to wciąż sugeruję żalić. Czy zrobisz to samodzielnie, czy z moją pomocą? Wciąż sugeruję, żebyś to zrobił, po prostu dla przekazania poglądów w sprawie prokura-, do prokuratury i po to, żebyś jak najszybciej odzyskał te środki, a nie żeby doszło do przypadku na rzecz strony przeciwnej, która złożyła zawiadomienie i która czuje się w tym względzie oszukana i próbuje odzyskać twoje środki, mimo że to ona została oszukana.